Cześć!
Jesteśmy z Fundacji L'ARCHE we Wrocławiu i prowadzimy domy, w których mieszkają osoby z niepełnosprawnością intelektualną razem ze swoimi asystentami.
Za nami znajdują się dwa domy, gdzie mieszkają nasi domownicy.
Ola, idzie? Nie.
Znajdujemy się na balkonie jednego z naszych domów, na którym bardzo lubimy spędzać czas.
Na naszym balkonie lubię oglądać drzewa w parku.
A ja tu lubię odpoczywać.
Na naszym balkonie wszyscy fajnie się prane. Herbata jest dobra.
Niestety nasze balkony są mocno zniszczone i potrzebujemy je zabezpieczyć. Dlatego bardzo Was prosimy o wsparcie. Organizujemy zrzutkę na portalu zrzutka.pl. Możecie nas wesprzeć, potrzebujemy 25 tysięcy złotych. Jeśli tego nie uzbieramy, no to w przeciwnym wypadku będziemy musieli przestać skorzystać z tych balkonów, a byłaby wielka szkoda, więc bardzo Was prosimy o wsparcie i dziękujemy za Wasze otwarte serca.